To niezwykłe słowa naszego Pana, które znajdujemy w Ewangelii Świętego Jana w rozdziale dziewiątym, w wersetach trzydzieści dziewięć do czterdzieści jeden. I rzekł Jezus: przyszedłem na ten świat na sąd, aby ci, którzy nie widzą, widzieli, a ci, którzy widzą, stali się ślepymi. A gdy to usłyszeli ci faryzeusze, którzy z nim byli, rzekli mu: czy i my ślepi jesteśmy? Rzekł im Jezus: gdybyście byli ślepi, nie mielibyście grzechu. A że teraz mówicie, widzimy, przeto pozostajecie w grzechu. Kocham Ewangelię Jana, ponieważ ona nie tylko relacjonuje żywot naszego Zbawiciela, nie tylko relacjonuje przebieg Jego służby, ale skupia się na sercu Chrystusa. Skupia się na Jego głębokiej myśli i na Jego głębokim przesłaniu, czasami ignorując wiele faktów, które znajdujemy w pozostałych trzech synoptycznych Ewangeliach. I właśnie tutaj, w tym miejscu, znajdujemy taką perełkę, nad którą warto się pochylić, warto poświęcić jej chwilę czasu, warto się zastanowić, bo być może, być może słowa Jezusa dotyczą kogoś z nas. Przyszedłem na świat na sąd. Te słowa Jezusa przypominają inne Jego słowa, które odczytam. One są także zapisane w Ewangelii Jana w rozdziale trzecim. I tam czytamy od osiemnastego wersetu: kto wierzy w Niego, nie będzie sądzony. Kto zaś nie wierzy, już jest osądzony, dlatego że nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. A na tym polega sąd, że światłość przyszła na świat, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność, bo ich uczynki były złe. Każdy bowiem, kto źle czyni, nienawidzi światłości i nie zbliża się do światłości, aby nie ujawniono jego uczynków. Lecz kto postępuje zgodnie z prawdą, dąży do światłości, aby wyszło na jaw, że uczynki jego są dokonane w Bogu. Przyszedłem na ten świat na sąd. Na sąd. Ten sąd ma polegać na tym, że ci, którzy nie widzą, będą widzieli, a ci, którzy widzą, staną się ślepi.
Z jednej strony słowa Jezusa napawają naprawdę niezwykłą nadzieją. Nadzieją dla tych, którzy duchowo są ślepi, ale nie chodzi o to, że oni są ślepi, martwi i niezainteresowani. Oni są martwi, zdają sobie z tego sprawę, są zainteresowani. Oczywiście mówimy o, o tym, że są zainteresowani Bogiem, ale nie widzą. Nie są w stanie zobaczyć. Nie są w stanie zrozumieć. Być może nawet nie rozumieją dlaczego. Przecież tak wiele robią dla Boga. Tak im się przynajmniej wydaje. Tak się starają. Ale nic z tego nie wychodzi. Jezus do takich ludzi przychodzi i mówi: spójrz na mnie. I wtedy tak, tacy ludzie widzą po raz pierwszy w życiu światłość. Prolog Ewangelii Jana mówi, że światłość przyszła na świat. Światłość przyszła na świat. Dzisiaj, dwa tysiące lat po tych wydarzeniach, dokładnie to samo przeżywamy wtedy, kiedy z wiarą przychodzimy do Słowa Bożego. Kiedy nie czytamy Słowa Bożego jako, jako ludzie, którzy jedynie chcą się zapoznać z informacją, ale jako ludzie, którzy autentycznie, naprawdę szukają. Szukają. I nagle światło uderza prosto w serce. I zaczynamy rozumieć rzeczy, których nie rozumieliśmy. Często ludzie wtedy padają na kolana, płaczą, dlatego że zobaczyli swoje życie takim, jakim je widzi Bóg. Zobaczyli też, że krew Jezusa przelała się właśnie z ich powodu. Nagle konstatują, że, że rozumieją i nie wiedzą, jak to się stało, ale wiedzą, że stało się to przez wiarę. Ci, którzy nigdy nie widzieli, poddani sądowi, zobaczyli, dlatego że ich serca były pełne pragnienia, ale niespełnialnego bez Chrystusa. Ale jest tu mowa też o drugiej grupie ludzi i to jest przerażające. Dlatego, że mowa jest o ludziach, którzy widzą. Oni zawsze są zorientowani.
Pomijając różne aspekty życia codziennego, w których oczywiście są specjalistami, czasami zdumiewa mnie, jak oglądam wywiad z jedną czy z drugą osobistością. Człowiek profesji aktorskiej na przykład, zna się na polityce, na ekonomii, na zdrowiu się zna, na kosmicznych podbojach, na e, modnym ostatnio koronawirusie, na wszystkim się zna. Po prostu geniusz. Jemu się też wydaje, że on zna się na tym, skąd się człowiek wziął. On się też zna na tym, kto napisał Biblię. On się zna na tym, co tam w tej Biblii jest, chociaż nigdy jej nie przeczytał. Ludzie, którzy są takimi omnibusami. Ale jest druga grupa ludzi, można powiedzieć bardziej niebezpiecznych, ponieważ tych pierwszych można wyśmiać. To są ci tak zwani religijni. O, oni Biblię już przeczytali nie jeden raz. Oni mają zaliczoną taką ilość pielgrzymek, że ty i ja razem pewnie przez całe życie byśmy nie potrafili tyle kilometrów przejść. Co mu będziemy tłumaczyli? On wie. On wie. On nie musi niczego sprawdzać, on wie. Religijni ludzie są najgorsi. Jezus pośród tych największych wrogów, jakich posiadał, miał właśnie ludzi religijnych. To byli ludzie bez ducha. Dosłownie człowiek religijny jest bezduszny. Bo to są ludzie bez ducha, bez duszy. Ludzie bezwzględni. Dla religii cię zabiją, wdepczą cię w ziemię, oplują cię, zniszczą cię tylko z powodu religii. A wiecie, dlaczego tak robią? Bo nie umieją jej obronić. Nie mają żadnych argumentów, aby stanąć rozumnie po stronie swojej religii. A więc zniszczą i zabiją. Ale kiedy staje przed nimi Jezus, dzisiaj staje przed nimi w Bożym Słowie, oni mówią, nie, to nie dla nas. Pamiętam swego, swego czasu krótką rozmowę z pewną panią religijną, do bólu religijną katoliczką, która stwierdziła, że jej żadna zasada sola scriptura nie obowiązuje, bo ona nie obowiązuje katolików. Na pytanie, w jaki sposób w takim razie jest w stanie zbadać swoje fundamenty, odpowiedziała, że ona nie musi tego robić.
Nawet gdyby Chrystus przed nią stanął, to by splunęła na niego, bo by nie pasował do jej religii. I tak dzisiaj się dzieje. Dosłownie tak dzisiaj się dzieje. Jezus przyszedł na ten świat, żeby ci, którzy są cisi, pokorni, ci, którzy naprawdę każdego dnia smucą się z powodu własnego grzechu i z powodu grzechu tego świata, ci, którzy są świadomi tego, że sami siebie nie są w stanie poznać Boga, zostali w pełni usatysfakcjonowani. W Chrystusie doświadczają bliskości Boga. W Chrystusie rozumieją rzeczy, których do tej pory nie rozumieli i nie pojmowali. To jest piękne. To jest naprawdę godne samego Boga, aby takie rzeczy czynił. Natomiast ci drudzy, ci religijni faryzeusze, kiedy się spotykają z Chrystusem, a mogą się z Nim spotkać tylko w Słowie i to poprzez wiarę. Bo przecież nie w żadnym opłatku, przecież nie w żadnych dymach, przecież nie w żadnych spowiedziach i tym, tym podobnych incydentach. To ci ludzie lekceważą Chrystusa. On im jest niepotrzebny. Oni mają swoją religię. Wiecie co, powiem wam, zostawmy takich ludzi. Jak Duch Święty ich nie przekona, to żaden człowiek nie przekona. A toczenie niepotrzebnych bojów nikomu i do niczego nie jest potrzebne. Zresztą przyjrzyjmy się reakcji faryzeuszy, którzy przysłuchiwali się słowom Jezusa. Oni zadali mu pytanie, czy i my jesteśmy ślepi? To jest bardzo ciekawe pytanie. Oni byli z Jezusem, z jakiegoś powodu byli z Jezusem. I Jezus im odpowiada niezwykle, niezwykle precyzyjnie. Posłuchajcie, gdybyście byli ślepi, nie mielibyście grzechu. A że teraz mówicie, widzimy, przeto pozostajemy w grzechu. Pytanie, o jakim grzechu mówimy? Przecież każdy człowiek jest grzesznikiem. Ale tu chodziło o szczególny rodzaj grzechu. Tu chodziło o ten grzech, który w przyszłości możemy rozważać jako grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Dlatego, że kiedy Duch Święty objawia Jezusa, a człowiek mówi nie, To to jest grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Faryzeusze widzieli wszystkie czyny Jezusa. Wszystko mogli skonfrontować z Torą. Słyszeli wszystkie Jego słowa, wszystkie mogli skonfrontować z Torą i nie udowodnili Mu żadnego grzechu. Czy wiecie, że to jest niemożliwe? Nie da się nie udowodnić grzechu człowiekowi. Każdy człowiek jest grzeszny, ale jemu grzechu nie udowodniono. Co więc powinni byli zrobić? Przecież na każdym kroku przekonywało ich świadectwo Ducha Świętego. Powinni byli uwierzyć. Bo kto jak kto, ale oni mieli wszystkie argumenty, i duchowe, i intelektualne, aby uwierzyć Jezusowi Chrystusowi. Ale nie uwierzyli Mu. Nie uwierzyli Mu, ponieważ ich religia dla nich była cenniejszą. Dlatego Jezus mówi, jesteście ślepcami, którzy pozostają w grzechu. A jest tak dlatego, ponieważ wy sami mówicie, widzimy. Ale cóż mogli powiedzieć, że nie widzą? Przecież widzieli i słyszeli nam. Można było dodać jeszcze widzimy i słyszymy. Byli świadkami Jego służby. Nie mogli zaprzeczyć niczemu, co ten niezwykły człowiek czynił i mówił. Jeżeli znasz człowieka, który uprawiał taką samą nędzną religię jak ty, i nagle widzisz, że ten człowiek zmienił swoje życie i on naprawdę prowadzi święte życie, to czy nie powinno cię to zainteresować? Czy nie powinno skłonić cię do, do, do zadania pytań? Co się stało? Ale wiecie, co robią religijni? Religijni gdzieś pod skórą czują, co się stało. I oni nie chcą. Nie chcą takiego życia. Nie chcą Jezusa, nie chcą świętego życia, bo oni kochają życie na tym świecie. Oni się separują od takich ludzi. Przecież pierwotny Kościół był żydowski. Czy, czy żydowski Kościół wyszedł spośród Żydów? Nie, to Żydzi wyrzucili Kościół poza nawias swojego społeczeństwa. Bo oni nie chcieli tak żyć. Oni chcieli żyć po swojemu i skończyło się w siedemdziesiątym roku straszliwą rzezią tego narodu. Jezus to zapowiedział.
Jeśli widzisz ludzi, którzy żyją świętym życiem, a znałeś ich wcześniej jako zupełnie innych ludzi i nie przekonuje cię to do tego, aby zacząć słuchać, dopytywać się, bo przecież zawsze można dojść do wniosku, że moja jest racja, ale cóż, każdy się myli, ja też mogę się mylić. Więc chociażby po to, żeby sprawdzić, czy się nie mylę, zapytać, dlaczego tak żyjesz? Co z tobą się stało? Ale ludzie nie pytają, nie chcą, wręcz stronią od takich ludzi. To straszne. Sami na siebie wydajemy wyrok śmierci. Sami na siebie. To nie Bóg nas skazuje. Nie czekajmy na jakiś trybunał, który gdzieś tam kiedyś w przyszłości zbierze się, odłączy jednych od drugich. W ogóle nie rozumiemy tego opisanego w Biblii wydarzenia. Nic nie pomogą twoje pielgrzymki, nic nie pomogą twoje datki, nic nie pomogą twoje pieniądze obficie wpychane w ręce księży po to, żeby się modlili o, o ludzi będących w niby czyśćcu. Nic to nie pomoże. Człowieku, opamiętaj się, bo to nic nie pomoże. Przyjdź do Chrystusa. Przyjdź do Chrystusa. Czytaj Słowo Boże z wiarą, pytaj Boga, co On chce ci powiedzieć. Biblia mówi, że ktokolwiek, ktokolwiek przyjdzie do Jezusa, to On go nie odrzuci. Nie każe mu iść precz. A więc korzystajmy, póki możemy. Ludzie, dajmy się ratować, dajmy się zbawiać, bo przed nami cała wieczność. Albo nic. Zniszczenie. Niech nas Duch Święty przekonuje do właściwych decyzji.